S Q sto Maria Stefan Cezary, Maria łamane Stefan Quebec cztery I, e, Irena Olga Yokohama.
Okej. Maria łamane Irena Olga Yokohama, tu Stefan Quebec sto Maria Stefan Cezary, witam serdecznie. pięć dziewięć odbieram, Mariusz z tej strony, Czerwice Borowe i nadaję z okazji e, stulecia nadania Nagrody Lobra Państwu Włoskiej Chili. Proszę, S Q sto Maria Stefan Cezary, e, przepraszam, Maria łamane zero Irena Olga Yokohama, to S Q sto Maria Stefan Cezary odbiorze.
Okej, Stefan Quebec sto Maria Stefan Cezary, Maria zero Irena Olga Yokohama. Mariusz, nieprzyzwyczajony jestem do nowego znaku i dlatego jeszcze mi się myli. No okej, no tutaj bezesowo mi na razie wychodzisz, no ale modulacyjnie jest bardzo ładnie, także to jest to samo co i u Ryśka, nie? U Ryśka też tam troszeczkę tam na jednego pozapalało, no i to jakoś tam szło. E, nie wiem, czy teraz z tym kompresorem, czy jest dobra modulacja, e- ewentualnie ja wyłączę kompresor i zaraz zobaczymy. Proszę, S Q sto Maria Stefan Cezary, Maria zero Irena Olga Yokohama.
Okej, Maria zero Irena Olga Yokohama to jest S Q sto Maria Stefan Cezary. No to e, spróbuj tam z tym kompresji, zmień raz jaka jest różnica.
No okej, teraz jestem bez kompresora.
Dobra, dobra, ale mów coś, mów, a później włącz kompresor, żeby miał różnicę porównania, okej?
No okej, dobra, nie ma problemu. Tu e, Stefan Quebec sto, Maria Stefan Cezary, Maria zero Irena Olga Yokohama. Dobra, no to teraz, tak jak teraz mówię, no to jest bez, bez e, kompresora, poczekaj. E, teraz już załączyłem kompresor, także idzie teraz z kompresorem, no tam powinno...
Już bez kompresora. Tak według wskazania to jednego do Lesia coś tam sprawdził. Sobie się jeden S podbija, okej?
Okej, okej, policz Mariusz troszeczkę, ja spróbuję się wykierunkować, okej?
Weź powtórz.
Spróbuj policzyć troszeczkę, ja spróbuję się dostroić antenę, okej?
No jasna sprawa, dobra, to w takim razie liczę, liczę, tu S Q sto Maria Stefan Cezary na Kubar z Maria zero Irena Olga Yokohama. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Tu S Q sto Maria Stefan Cezary w łączności z Maria zero Irena Olga Yokohama.
Okej, S Q sto Maria Stefan Cezary, Maria zero Irena Olga Yokohama, no nie wiem. E, to samo jest, troszeczkę mi tam skoczyło, tak jakby pół S-a na jednego S-a, no ale to tam różnicy za wielkiej to nie było, troszeczkę tam przekręciłem, bo jak więcej wziąłem, no to od razu to spadł, spadł sygnał do zera praktycznie. No proszę, S Q sto Maria Stefan Cezary, Maria zero Irena Olga Yokohama.
Okej, Artek, no Maria Maria Zero i Irena Olga Yokohama, proszę nie będę się przymykali, tu jest to Maria Stefan Cezary. E, no, dobrze to idzie, no to mówię, no propagacja jeszcze tutaj ci należy wzrastać, bo to wczesna pora, ale niemniej jednak w tych łącznościach, co wcześniej ci podawałem, Szkota zaliczyłem, nie szedł mocno, dałem mu pięć osiem, u niego znak Mike Mike trzy, Lima Queen, no ale to zrobiłem, no. No a tu przedostatnią łączność e, miałem e, w Hotel Zulu jeden Bravo Lima, no on pracuje na czternaście dwieście dziewięćdziesiąt, eee, czekaj, nie nawet ci powiem, to jest akurat tutaj na Polskę e, i tutaj na mnie, na środkową Polskę, ja mówię, to to jest, wiem, to jest Arabia Saudyjska, o, także elegancko tu idzie, Polacy go wołali tam być może i też i to szybko na czternaście dwieście dziewięćdziesiąt. E, Mike zero Irena Olga Yokohama, to jest Kusto Maria Stefan Cezary.
S Q sto Maria Stefan Cezary, Maria, Łama, e, Maria zero Irena Olga Yokohama. Ok, Mariusz, nie ma problemu. No, no dobra, dobra, także łączność zaliczona. No, ja tutaj dzisiaj kabel zakupiłem do rotora, także będę, będę obalał antenę troszeczkę później, jak Marek przyjdzie, to pomoże mi. Także przewrócę ją e, o te trzy metry i o troszkę skrócę. No i zamontuję tylko metr, metr nad tym, nad rotorem, także żeby tam się mi ten rotor nie uszkodził. Dobra, także wszystkiego dobrego, przechodzimy na Q S Y, Q S Y na Skype'a i, i pozdrawiam i do usłyszenia. S Q sto Maria Stefan Cezary, Maria zero Irena Olga Yokohama.
Okej, Mike zero Irena Olga Yokohama, to jest Kusto Maria Stefan Cezary. To teraz musisz tylko zapamiętać, że ten się stałem się yy, wiązkę promieniowania na całą Polskę wyciągany, on tam tam nie chciał, no. Także zapamiętaj tylko kierunek, po prostu jak stoi antena, no jestem.
Ja ci mówiłam, nie będziesz mi za dużo
Dobra, to trzymaj się, ja wszystko sobie pomogę co inne i Mike zero i Yokohama jest to Maria Stefan Cezary.
Ira! Okej. S Q sto Maria Stefan Cezary, Maria zero Irena Olga Yokohama. Okej, Mariusz. Także siedemdziesiąt trzy i do usłyszenia, do ponownych spotkań.
Ja idę na, ja idę na.